Witam, nazywam się Radek Rychcik, jestem reżyserem spektaklu Diabeł, który zrealizowałem w Teatrze Współczesnym w Szczecinie. I będziemy go grać tutaj na Boskiej Komedii chyba dwunastego grudnia. Spektakl opowiada historię właściwie osnutą na motywach miasteczka Twin Peaks, opowiada o, o Laurze Pal- Palmer, także no i, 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 i o wielu jeszcze innych rzeczach. Powód, dlaczego zająłem się właśnie tym tematem, to był powrót do, do dzieciństwa i do tego, co, co wtedy mnie przerażało jako małego chłopaka. I okazało się, że, że wielu mm, moich kolegów i koleżanek też to również przeraża.